Na życzenie wujaszka, proszę bardzo, nagrywam filmik. Trochę innej rozdzielczości, ale będzie trochę duży. Tak więc wygląda ogród. Płotek. Tu już jak widać zrobiona brama jest. Na wykończeniu praktycznie można powiedzieć. Kokosy. Trawka. Domek. Padał deszcz w niedzielę, więc chłopaki nie skończyli jeszcze tego rynny zrobić. Tu już mamy też zasłonięte wszystko elegancko. No i tak to wygląda.